Kładziemy kartę.
Ja już położyłam.
Dobrze.
Daj
Pomalutku, tak żeby Lila też mogła zerknąć. Lila, połóż, bo tak to nie widzimy.
Ym, wojna.
A skąd wiesz?
Co? No wiem.
No bo widzisz.
Kładziemy kartę zakrytą, nie podglądając. Tak. I teraz odkrywamy kolejną dziewczynę. O, i teraz co ma, kto ma wyżej?
Ym, ym.
Zosieńka. Zabieraj wszystkie już, nie układaj ich.
Dobra.
Mhm. I jedziemy.
Ja mówię, Asia ma.
Lila, teraz ty.
A Lila sama ma to zobaczyć. Pozwól jej na to. Nie tu, nie tu, nie tu. Osobno w ogóle. Osobno, Lilu, bo to potem policzysz sobie.
Mm.
Kto zabiera, Lilu?
Mm, nie wiem.
A popatrzyłaś? Kto zabiera? Zosiu?
Ja?
Tak. Masz damę. Wyżej. Lila położyła waleta. Dobra, jedziemy.
Bola.
Lila, kto zabiera? A, już Zosia zabiera pierwsza. Dobrze. Kto zabiera?
Lila.
A Lila widzi czy nie?
Widzę.
To zabierasz?
Czyli ja zabieram?
Bo co położyłaś?
No, tego Klauda jakiegoś.
Jokera.
A.
Zabierasz oczywiście. Dobrze.
Tak, zabieram.
Tak, dobrze. Lilu, połóż kartę. Ciii, nie podpowiadamy im.
A ja tego zabieram.
Dobrze, Lila. Dobrze.
Ja.
Czekajcie. Lilu, kto zabiera?
Ja? Nie.
A nie jesteś pewna?
Mm, mm.
A, bo może nie wiesz, który, która wyższa, tak?
Mhm.
Figura zawsze wyższa.
Aha.
No.
Wojna.
No i, i następna. Odkrywamy. Kto zabiera?
Ja.
Tak.
Wojna. Ja.
Koniec. Możecie sobie podliczyć.